Hejka kochani, ogólnie chciałam was poinformować, że zostaliśmy sami. Mianowicie nagrywam to piętnastego października, a zdarzenie miało miejsce, a zdarzenie miało miejsce jedenastego października o godzinie szesnastej w niedzielę. Yy, co się stało, już wam mówię. Mianowicie, sorry też za syf w klatce, ale Pimpka już z nami nie ma. Nie wiem, co się stało, znalazłam go martwego w klatce. Eee, no to jest dość dla mnie ciężkie, bo no jednak były dwie świnki, została jedna. Ona też mało chce jeść, jest taka dosyć przygnębiona. Nie będę tutaj poruszać, z jakiego powodu on umarł, bo nawet nie wiem, nie jestem pewna. Ma jakieś ślady skaleczeń, ale wątpię, że one by spowodowały jego śmierć. E, więc po prostu no już nie będę tego rozdrabniać, bo e, no trudno, nawet nie wiedziałam, jak to się stało. E, więc tak, zostaliśmy sami. Teraz kanał raczej już nie będzie miał nazwy Pysio i Pimpek, bo został sam Pysiek. Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać. Może będę nagrywała z jedną świnką. I no, wyprzedzając już wszystkie pytania, to pewnie kupię świnkę, ale na pewno nie teraz, bo no po prostu nawet ja nie jestem na to gotowa. E, po prostu, bo to jest dość duża strata i no ja nie jestem na to gotowa. Pysiek, mi się wydaje, że to też by było za dużo szok dla niego w tak krótkim czasie. Więc na początku oglądacie nas trochę samych, będziemy sami. Mm, mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzać i że dalej z nami zostaniecie. I no i to po prostu tyle. Chciałam was tylko o tym poinformować. I co, do następnego filmiku. Pa, pa.